Jednakże tej nocy znów zbudził mnie jej głos. Puk, puk.
Znowu mi sąsiedzi napierdalają w nocy. Przepraszam, 3:00 rano.
Ellen, co ty dajesz? Puk, puk. Powtórzyła. Tym razem nawet mnie nie dotknęła. Po prostu siedziała na łóżku. Patrzyła się na mnie z tym samym uśmiechem.
Ona już dwa ranki puka. Albo może ona właśnie chce być puknięta, może ty je dawno po prostu nie pukałeś. Ona mówi puk, puk, kiedy w końcu będzie puk, puk.
Tym razem jej oczy wydawały się większe. Spojrzałem na zegar. 3:27.
3:27 rano.
Daj spokój, o co ci chodzi? Zbijam do roboty za parę godzin. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby budzić się w środku nocy.
Aha, czyli teraz 3:27 to jest nagle środek nocy, ale wczoraj 3:27 to był ranek. Ty się zdecyduj, co to zależy od dnia tygodnia, kiedy 3:27 to jest noc, a kiedy ranek? Piątek akurat 3:27 to jest środek nocy, ale już w poniedziałek, no to mamy ranek o 3:27. Wszystko kwestia słońca.
Puk, puk. To się robi po...
Wiesz, co się robi pojebane? To, że ja dalej komentuję straszne historie. To się robi pojebane.
Jakiś motyw, który chcesz ciągnąć, to nie podoba mi się to. No dalej, odpowiedz. Puk, puk. Puk, puk. Westchnąłem, ale przy okazji lekko się zaśmiałem. To chore, ale w końcu to moja Ellen, więc zrobiłem, jak prosiła. No dobra, kto tam? Odrzekłem rubasznym tonem. Nie ja, więc nie otwieraj drzwi. Z jakiegoś powodu poczułem dreszcze na plecach. To była ta sama odpowiedź, co ostatnio.
Nie, po prostu okna nie zamknąłeś. O tej 3:27 w nocy rano jest strasznie zimno.
Poza tym, sposób, w jaki to wypowiedziała, był mega dziwny. Monotonny głos skontrastowany z szerokim uśmiechem. Co niby ma to znaczyć? Spytałem. Nie kumam tego wcale. Po prostu się uśmiechnęła i dalej spała w najlepsze. Serce waliło mi jak młot. Następnego dnia znów ucięliśmy sobie pogawędkę o tym, co się stało. Wzbraniała się przed moimi pytaniami i w sumie to nic się nie dowiedziałem. Zachowywała się, jakby nie mogła o tym rozmawiać. To bardzo dziwne. Powiedziałem jej, że muszę wysypiać się przed pracą, a takie kawały tylko wybijają mnie z rytmu.
Z jakiego rytmu? A bo ty pewnie na taśmie pracujesz w tym i musisz, wiesz, rytm trzymać, że pup, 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 pup. Nie, taki losowy ruch wymyśliłem akurat. Nigdy nie pracowałem na taśmie, nie wiem, jak tam się robi. Może zbierasz pudełka, kładziesz tu, nie wiem.
Postanowiłem nie cisnąć dalej, nie chciałem jej urazić. Po powrocie zjedliśmy kolację, obejrzeliśmy film i poszliśmy spać. Puk, puk.
Nie no kurwa, sama się puknij, mam już dość, wypierdalaj do salonu.
Tym razem szybciej zerwałem się ze snu. Tak naprawdę to ledwie spałem. Wiedziałem, że znowu z tym wypali i cały czas chodziło mi to po głowie. Patrzę na zegarek. Równiutko 3:27. Puk, puk. Olewam ją, pomyślałem. Będę udawać, że śpię, to da mi spokój. Powoli zamknąłem oczy w nadziei, że nie widziała, jak wcześniej je otwierałem. No i morda w kubeł.
Puk, puk.
Długo jeszcze będziemy tak pukać. Opowiadasz mi ten żart od 2 dni. Możesz zmienić kawał, możesz zamiast, nie wiem, puk puk powiedzieć już. Szedł Polak, Rusek i Niemiec.
Dalej robiła swoje. Puk, puk. Nie zamierzam odpowiadać na twój kawał, Ellen. Daj se siana. Puk, puk. Dalej wierciła mi dziurę w brzuchu. Nigdy wcześniej nie była taka nakręcona.
Dziurę w brzuchu to ona dopiero będzie wiercić. Jeszcze daj jej chwilę, żeby się rozkręciła. Niech ona pierw żart opowie.
Nie dawało mi to spokoju. Szczerze, zaczynało mnie to przerażać. Dlaczego Ellen to robi? Dlaczego jest tak każdej nocy? Dokładnie o tej samej porze. Puk, puk. Zerwałem się. Do diabła, Ellen! Byłem już gotowy się wyurać, ale spojrzałem na nią i nagle, jakby zeszło ze mnie powietrze. Nie miała beki.
Nie miała beki. Wszystkie beczki już się sprzedały. Już nie ma beczek, już nie ma beczek. Skończyły nam się beczki.
Gapiła się na mnie tępym, zwierzęcym wzrokiem. Jej usta poruszyły się powoli. Nie zamierzała odpuścić.
Puk, puk.
A, czyli teraz modulujemy głos. Rozumiem, rozumiem.
Także dzień dobry widzowie, to wcale nie jestem ja, to nie jestem profcio i mamy właśnie godzinę 16:00 w nocy, znaczy już 16:10. Nie wiem, ile trwa ten filmik już.
Nie wiedziałem, co począć, ani jak zareagować. Serce waliło mi jak młot. Byłem przerażony, jakby wzrokiem zakleła mnie w kamień.
Puk, puk.
No otwórz te jebane drzwi!
Kto tam? Zapytałem, jakby była to jedyna droga ucieczki z tego koszmaru. Nie ja. Więc nie otwieraj drzwi.
No to nie otworzę, kurwa, od 3 dni nie otwieram, nic się nie zmieniło.
Powiedziała wątłym tonem. Powoli zamknęła oczy i położyła się. Chwilę na nią popatrzyłem, zanim zapadła w głęboki sen. Wstałem i wyszedłem z sypialni. Zszedłem po schodach i siadłem na kanapie w salonie. Gapiłem się na nocne niebo w mojej cichej okolicy. Serce jeszcze nie wyhamowało. Nie chciałem spać w jednym pokoju ze swoją dziewczyną, a wszystko przez jakiś kawał w stylu puk puk. To nie było w jej stylu.
Puk puk w stylu, który nie jest w jej stylu. Taki mamy styl.
Może to jakaś forma lunatykowania, ale to nie miało najmniejszego sensu. Byłem kompletnie wyczerpany. Postanowiłem, że rano przekręcę do starego znajomego, który jest psychologiem i zapytam, co on o tym myśli.